Cześć inwestorzy, z tej strony Kozik, a to jest nasz codzienny przegląd em, rynku z, razem z zespołem Gambitu. Na samym początku w, zrobimy sobie kilka analiz, na samym początku skupimy się na złocie. Postaramy się rozszyfrować, co tutaj w tym momencie się dzieje. Przede wszystkim em, to, co widzimy w, od kilku tygodni, dla mnie jest to um, ta konsolidacja, która obecnie trwa, um, jest, daje mi pewne wskazówki. Wskazówki do tego, że właśnie nastąpiła dystrybucja, właśnie nastąpiła realizacja zleceń dla osób właściwie, dla instytucji, które grały longi od okolic poniżej dwóch tysięcy dolarów za uncję, czyli w tym i w tym miejscu. Te zlecenia, które tutaj właśnie wchodziły, a właściwie wszystko poniżej dwóch tysięcy dolarów, ten cały ruch, pierwszy, następnie retest i kontynuacja, ten piękny, piękny impuls, który właśnie powstał. W tym momencie to, co ja tutaj widzę, to jest realizacja tych zysków. I teraz, jeżeli przyjrzymy się na to, co się dzieje wewnątrz tej konsolidacji, którą, te, którą tak można nazwać, to standardowo, czyli pierwsze wyjście górą bez, bez wybicia, bez przebicia ceny, tak, czyli bez zamknięcia się świecy powyżej poprzedniego szczytu. Drugie zejście poniżej, tak, i, i wprowadzenie i wybicie osób jeszcze longujących, tak. Teraz osobiście skupiam się na trzech strefach, na trzech miejscach. Tak naprawdę w tym momencie mam dwie, dwa zaznaczone, ale zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Przede wszystkim obserwuję ten ruch spadkowy, który macie tutaj narysowany. Mamy impuls, korekta, impuls i jest bardzo możliwe, że w tym miejscu po, do, po dotarciu do tej strefy mamy kolejną korektę, której impuls da nam kolejny niższy dołek. Aczkolwiek coś, na co trzeba uważać, żeby nie wchodzić w te shorty zbyt szybko, to jest obecnie trwający ruch wzrostowy na złocie, ponieważ jeżeli sobie go poprawnie rozszyfrujemy, to zobaczcie, pierwszy dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek, wyższy szczyt. Automatycznie widać, że dołek, który będzie broniony, to będzie ten oraz ten, tak? Czyli tutaj wciąż rynek może zebrać płynność, która znajduje się, um, znajduje się pod tym dołkiem. Wciąż tutaj mogą, świeca może zejść, zebrać zlecenia i kontynuować swoje, swój ruch zgodnie z trendem, który Wam narysowałem, bez zmiany kierunku, aczkolwiek, um, aczkolwiek właśnie pytanie będzie, czy um, cena właśnie w taki sposób się zachowa. Jeżeli cena natomiast z tego miejsca nie da nam, um, nie da nam tutaj sygnału, nie, nie pokaże swojej struktury wzrostowej w żaden sposób, a wręcz rozjedzie ten dołek, dla mnie, um, dla mnie będzie to jasny i czytelny sygnał, że kontynuujemy swing, który trwa tak naprawdę od tego ruchu i miejscem dla przyłączenia się będą okolice wtedy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dolarów za uncję złota, tak? Z tego miejsca będę patrzał właśnie wtedy spadkowo. Na razie, na ten moment, jeżeli chodzi o grę na złocie, to agresywnie szukać wejścia, będę szukał wejścia właśnie wewnątrz tej strefy lub oraz oczywiście bardzo bacznie obserwował tą strefę na longa, tak? Ponieważ mamy właśnie dwie strefy. Jedna to jest strefa na longa, druga to jest oczekująca strefa na shorta, która, która pierwsze wejście miała swoje tutaj. Być może jeszcze raz cena, zanim wykona ten dołek, będzie chciała może zrobić jakąś korektę, jakiś retest tej kasy, która tutaj wchodziła. Tyle by było, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o złoto. Przejdźmy sobie na pewną ciekawą akcję, spółkę, przepraszam, która ostatnio dała nam bardzo fajnie zarobić, to jest Dell. Dell, który pomimo, że tak powiem, pewnych problemów, które, których, które właśnie obecnie spółka przechodzi, bardzo ładnie, bardzo ładnie dała nam, bardzo ładny, przepraszam, bardzo ładny sygnał, a właściwie bardzo ładny impuls nam tutaj pokazała. Niektórym osobom z naszej grupy udało się te wzrosty wykorzystać i teraz właśnie dostaliśmy bardzo ciekawy retest tego impulsu. Jak widzicie, weszliśmy w strefę. W tym momencie ważą się losy dla Della, właściwie do, dla, dalsz, dla dalszych ruchów, dalszego, dalszym wzrostom, ponieważ widzicie, cena właśnie weszła wewnątrz strefę, wewnątrz strefy, no i e, mamy wybity pierwszy alarm. W tym momencie należałoby również postawić drugi alarm, który dla mnie będzie równie istotny, co właśnie zrobi cena, co ja zrobię teraz i będziemy obserwowali, która strona zwycięży. Czy strona popytowa znajdująca się um, wewnątrz, um, atakująca właściwie w tej strefie, czy wciąż te, ta korekta ma przeważającą siłę, gdzie jej, gdzie jej um, takie miejsce um, całego skupienia będzie w okolicach stu czterdziestu pięciu dolarów, tak? Prawdopodobnie po, roz, po rozbiciu tego, jeżeli się nie pojawi nowy dołek, to będziemy mieli atak właśnie na tą strefę. Takie wyjście będzie dla mnie świetnym wskaźnikiem do tego, żeby podciągnąć wtedy stop lossa i zwiększyć wolumen na, na tej pozycji. Na reteście będę próbował, aczkolwiek z racji tego, że już jesteśmy dosyć, w dosyć w bardzo preferencyjnym miejscu dla nas, to ja już na spokojnie kolejną pozycję założyłem ze stop lossem, tak jak widzicie w tych okolicach, nie tylko targetując ten szczyt, ale również jeżeli uda się tutaj zainkasować jakiś fajny zysk, to moim drugim targetem to jest ten szczyt. Kolejna spółka to jest Votum, Votum, na której, na którą analizę czeka wiele osób.
Przede wszystkim Votum znajduje się w bardzo fajnym miejscu, fajnym, aczkolwiek pod uwagę trzeba wziąć to, że wciąż nie mamy sygnału do, do wzrostów, tak? Z racji tego nawet agresywnie, nawet takich korekcyjnych, jeżeli cena miałaby podejść właśnie w te okolice i stąd wystrze- wystrzelić dalej, to na razie cały czas ciśniemy, ciśniemy w dół i tak jak widzicie, mój alarm na um, zmianę tych spadków, na zmianę tego trendu spadkowego znajduje się na wysokości trzydziestu siedmiu, um, trzydziestu siedmiu złotych i pięćdziesięciu groszy. Wybicie tej strefy będzie mi sygnalizowało to, właściwie tej ceny będzie mi sygnalizowało to, że cena chce rosnąć. Czy to będą wzrosty korekcyjne, czy to jednak będzie atak po kontynuację um, wzrostów na Votum, tak jak to miało właśnie w tym przypadku, no to się okaże, tak? Zobaczymy, zobaczymy, co cena wykona w okolicach pięćdziesięciu złotych za akcję, za akcję, a od trzydziestu siedmiu, od trzydziestu siedem, trzydzieści siedem pięćdziesiąt do tych pięćdziesięciu złotych mamy, mamy sporo miejsca, na których powinno się, powin-, powinniśmy tutaj mieć wystarczająco miejsca na to, żeby ewentualną pozycję zabezpieczyć. No i ostatnia analiza, czyli euro P L N, również kontrowersyjnie, ponieważ euro P L N po zmiany, pewnej, pewnej istotnej zmianie, pokazując mi wyższy szczyt, znalazłem sobie, wyznaczyłem miejsce, w którym chciałbym dołączyć do ewentualnych wzrostów na osłabienie złotówki, tak? Czyli ten wzrost, wzrost wartości euro w stosunku do naszego P L N-a. Czy i tak jak widzicie, cena właśnie znalazła, znalazła się w tym miejscu, reagując mniej lub bardziej na te poprzednie niezmitygowane um, puste świece, które właśnie w tym momencie zostały testowane. Jeżeli dzisiejszy dzień za cztery godziny czterdzieści minut, niecałe, zamknie się właśnie w taki sposób, pokazując nam tak ładną świecę, myślę, że jutro, um, że jutro, kiedy um, cały Forex się obudzi, możemy zosta-, zobaczyć bardzo ładną, chociaż szybką, dosyć szybką e, akumulację zleceń po to, żeby cena mogła kontynuować swoje wzrosty w okolice cztery trzy osiem, cztery czterdzieści, tak? No i to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że mm, rozwiałem kilka wątpliwości. Mam nadzieję, że wasze analizy również się pokrywają z moimi. Jeżeli czegoś nie jesteście pewni, zapraszam Was serdecznie do zadawania pytań w komentarzu. Jeżeli chcielibyście na następnym filmiku również zobaczyć jakąś um, analizę waloru, który Was interesuje, zapraszam serdecznie do zostawienia, um, zostawienia w komentarzu tickera e, waloru, który Was szczególnie interesuje. To by było na tyle. Dzięki wielkie, do usłyszenia i cześć.